Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CAD-CAM.pl i w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób utworzyć gwint we FreeCAD. Pokażę Ci szybki trik, który może znacząco ułatwić i przyspieszyć modelowanie gwintów. Rozpocznę nowy projekt w module Part Design i utworzę tutaj szkic na płaszczyźnie XY. Utworzę prostokąt ze środka i środek tego prostokąta umieszczę w początku układów współrzędnych i zaznaczę od razu, żeby był to prostokąt z zaokrąglonymi narożami. Klikam w tym miejscu, aby określić środek prostokąta i określam tutaj wymiary 25 na 25 mm i promień 5 mm. Mam coś takiego, wychodzę ze szkicu i teraz dodam tutaj wyciągnięcie i zrobimy to w taki sposób, że długość wyciągnięcia będzie określała długość śruby. I tutaj na przykład wpiszę 25 mm i klikam OK. Następnie zaznaczam tę ściankę i utworzę tutaj szkic. Utworzę okrąg o dowolnym promieniu, którego środek będzie pokrywał się z początkiem układów współrzędnych i ze środkiem tej bryły. I zamykam szkic. I teraz ten okrąg określa pozycję otworu i skorzystam tutaj z kreatora otworów. Wybierzmy operację Hole i dodajmy tutaj otwór gwintowany. Wybierzmy na przykład Isometric Regular Profile. Rozmiar gwintu na przykład M12 i tutaj zaznaczamy Threaded i zaznaczamy model Thread. Możemy zaznaczyć Update Thread View, wtedy po prostu widzimy, jak ten gwint zostanie utworzony i klikamy OK, żeby to zatwierdzić. I w taki sposób możemy tworzyć otwory gwintowane w bryle. A teraz pokażę Ci, w jaki sposób możemy utworzyć śrubę. Ta część będzie częścią pomocniczą i w tym projekcie utworzymy kolejne body. Wybierz polecenie Create Body. Mamy utworzone kolejne body i tutaj tworzymy kolejny szkic. Tworzymy szkic na płaszczyźnie XY i tworzymy okrąg, którego środek będzie pokrywał się z początkiem układów współrzędnych, czyli też środek tego okręgu będzie pokrywał się ze środkiem tej bryły i ze środkiem otworu gwintowanego. I tutaj jako średnica tego otworu wpiszmy na przykład 13 mm i wciskam Enter. Zamykamy szkic i dodajemy wyciągnięcie na 25 mm. I długość tego wyciągnięcia jest taka sama jak długość tej bryły i określa to długość gwintu. Klikam OK. I teraz od tej części, od tego walca odejmiemy tę bryłę. Tylko zanim to zrobimy, dodam kopię tej bryły, tak żeby na podstawie tej bryły utworzyć kolejną część. Wciskam tutaj Ctrl C, OK i tutaj Ctrl V i ta bryła została skopiowana.
Jedną z tych brył wygaszę, wygaszę tę źródłową bryłę, zaznaczam tę bryłę i wciskam spację. Teraz przechodzę do modułu Part i w module Part zaznaczam kolejno bryłę walca, następnie z klawiszem Ctrl zaznaczam tę bryłę i tutaj wybieram operację odejmowania jednej bryły od drugiej. I w taki sposób utworzyliśmy taki gwint. Teraz możemy przejść do modułu Part Design i w module Part Design możemy kontynuować pracę na tym modelu. Aby to zrobić, zaznaczam ten model, wybieram tutaj Create Body. Zostało utworzone body z cechą, do której została skopiowana ta bryła i teraz na tej bryle możemy dodawać kolejne operacje. Na przykład możemy utworzyć operację fazowania. Utworzę nowy szkic na płaszczyźnie XZ i tutaj narysuję polilinię mniej więcej w taki sposób. Tutaj wymiary nie mają większego znaczenia. Zamykam szkic i dodaję operację Groove, tak żeby utworzyć tutaj faskę. Klikam OK. I teraz możemy utworzyć kolejny szkic. Możemy utworzyć szkic na tej ściance, jednak ta ścianka nie jest idealnie na środku tej bryły, więc możemy to zrobić w taki sposób, że utworzymy płaszczyznę pomocniczą, gdzie referencyjną płaszczyzną będzie płaszczyzna XY. I tutaj tak, zaznaczam tę płaszczyznę, wybieram Create a Datum Plane i odsuniemy to w osi Z o 25 mm, tak żeby tę płaszczyznę utworzyć na wysokości tej ścianki. Klikam OK. Teraz zaznaczam tę płaszczyznę, wybieram tworzenie szkicu i tutaj pozostałe płaszczyzny trochę przesłaniają widok, ale w tym przypadku środek tej płaszczyzny pokrywa się ze środkiem bryły i teraz jak utworzymy jakiś kształt w tym miejscu, to ten kształt będzie utworzony w taki sposób, że środek tego kształtu będzie pokrywał się ze środkiem bryły. Zamykam szkic, wyłączę tutaj widoczność tych płaszczyzn i na podstawie tego szkicu dodajemy kolejne wyciągnięcie, na przykład na 5 mm i klikamy OK. I jak widzisz, tymi kilkoma prostymi krokami utworzyliśmy model śruby. Tutaj mamy jeszcze drugi model. Teraz wyłączę widoczność tej bryły i włączę widoczność tego modelu. I tutaj chciałbym zmienić długość tego wyciągnięcia, żeby ta część nie miała 25 mm wysokości, tylko żeby była mniejsza. I w tym celu klikam tutaj prawym przyciskiem myszy, wybieram polecenie Edit Path, tak żeby edytować długość wyciągnięcia i na przykład wpisuję tutaj 10 mm. Klikam OK i zmiany zostały zastosowane.
I w taki sposób utworzyliśmy takie modele. Może nie jest to idealny sposób na modelowanie gwintów, ale w ten sposób dosyć szybko możemy taki gwint zaprojektować. A jeżeli chodzi o wykonanie takiego modelu na drukarce 3D, to prawdopodobnie jakbyś coś takiego wyeksportował bezpośrednio do slicera i na podstawie takiego modelu byś przygotował wydruk, to te gwinty by do siebie nie pasowały, byłyby one po prostu za ciasne, ale odpowiednio przeskalowując model można te gwinty do siebie dopasować, tak żeby po wykonaniu tych gwintów wszystko do siebie pasowało. I na dziś to wszystko, na tym zakończymy, a jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat modelowania 3D we FreeCAD, chciałbyś poznać podstawy tego systemu krok po kroku, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu FreeCAD podstawy modelowania 3D, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię również do subskrybowania tego kanału.